Dzień dobry. Dzisiejszy post będzie troszeczkę związany z postem, który obserwowaliście u nas jakiś czas temu, dotyczącego domków dla pszczółek, ponieważ będziemy posługiwać się woskiem pszczelim. Cóż to takiego jest woskowijka? Woskowijka służy do pakowania żywności, może być też przykrywadełkiem, na przykład w słoiku czy w pojemniku, gdzie coś trzymacie i nie macie nakrętki. Ja głównie stosuję jako opakowanie do kanapek. Zamiast folii aluminiowej i takiej folii spożywczej, którą jak wiecie zdejmujemy i no to się nie nadaje, żeby użyć to ponownie. Natomiast woskowijka jest wielokrotnego użytku. Jak ją zrobić? Co będziemy potrzebować? Tak jak mówię, wosk pszczeli, który możecie kupić w ekosklepach lub na portalach, tak, przez internet. Może być w takiej postaci startej w słoiczku, albo ja tutaj na tarce starłam, tak jak ser. Szmatka bawełniana, ja mam pieluszkę, może być stare prześcieradło lub jakaś koszula, którą też potniecie. Żelazko, no i kawałek albo papieru takiego do pieczenia, albo ja mam akurat tutaj taki pergamin, papier do pakowania. No i zaczynamy. Położyłam materiał, wysypuję równiutko wosk. Za pierwszym razem gwarantuję, nie wyjdzie Wam idealna, nie ma takiej możliwości. Dobrze. Rozgrzanym żelazkiem teraz przejeżdżam, dociskając, tak żeby ten wosk tam się równiutko rozprowadził. Już czuć specyficzny zapach tego rozgrzanego wosku. Jeszcze chwilka. Ok, zobaczymy, co nam z tego wyszło. To teraz musimy to tak zostawić. Na parę minut ona leży i schnie. Samodzielnie zrobiona woskowijka daje Wam gwarancję tego, że będzie oryginalna, każda będzie inna. Również dlatego, że możecie nadać jej indywidualny kształt, możecie ją postrzępić, nadać jej jakąś taką falę tutaj na brzegach. No i cóż, co tutaj mogę teraz dla przykładu zawinąć? Tu mam jakąś herbatkę. To nie jest akurat kanapka, ale woskowijka nie przepuszcza soków, czyli jeżeli będzie kanapka na przykład z białym serem i pomidorem, to jest gwarancja, że nam się to wszystko nie rozleje. No i tak to wygląda.
Przewaga woskowijek nad właśnie folią aluminiową czy folią taką tradycyjną spożywczą jest taka, że po każdym użyciu możecie ją przepłukać w wodzie. Ewentualnie po kilku tygodniach, kiedy wydaje Wam się, że straciła swoje właściwości, można ją po prostu między dwoma kartkami papieru przejechać ciepłym żelazkiem i ona po prostu powinna być jak nowa. Jest to bardzo fajny zastępnik tych opakowań jednorazowego użytku, które się bardzo długo rozkładają, natomiast to możemy używać wielokrotnie i nie zaśmiecamy naszej planety.